W dzisiejszym odcinku programu Vademecum Lokatora z naszą kamerą zaglądamy do kolejnego działu. Tym razem padło na Biuro Zamówień Publicznych, które składa się z dwóch osób.
Naszym zadaniem jest przeprowadzenie, przygotowanie dokumentów do przeprowadzenia postępowań i wyboru wykonawców na dostawy, usługi i roboty budowlane.
Liczba tych postępowań z roku na rok rośnie, obecnie dużymi krokami zbliża się do okrągłego tysiąca.
Przeprowadziłyśmy osiemset osiemdziesiąt postępowań na roboty budowlane, usługi i dostawy.
Wśród wszystkich postępowań przetargowych wyszczególnić możemy te ważniejsze i bardziej istotne z perspektywy spółki.
Adaptacja budynku koszarowego na budynek mieszkalny przy ulicy Zacisznej dwa, budowa osiedla Nowe Tarpno, rozbudowa cmentarza komunalnego przy ulicy Jaskółczej, budowa pawilonów handlowych przy ulicy Cmentarnej.
W grę wchodzi także wizualizacja ulic i poszczególnych kamienic. W tym przypadku niezbędna jest termomodernizacja. Ta również nieraz pojawia się na liście przeprowadzonych przetargów.
Rokrocznie realizujemy także postępowania na termomodernizację budynków mieszkalnych, co poprawia wizerunek ulic. Między innymi odnowiono ciąg budynków przy ulicy Bydgoskiej i Chełmińskiej.
Spółka działa przede wszystkim dla mieszkańców. Biuro Zamówień Publicznych od dwa tysiące dziesiątego roku realizuje projekt wymiany stolarki okiennej i drzwiowej w systemie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Oznacza to, że lokator może w tym przypadku zaoszczędzić nawet połowę kwoty.
Umożliwiła lokatorom przyspieszenie, przyspieszenie wymiany, co nadal jest kontynuowane.
W przypadku pracy na rzecz mieszkańców istotne jest także poszerzanie swojej wiedzy.
Z roku na rok rozwijamy swoją wiedzę w zakresie udzielania zamówień publicznych z uwzględnieniem obowiązujących przepisów, które są nowelizowane i dostosowane do dyrektyw unijnych.
Z Biura Zamówień Publicznych wychodzimy. Za tydzień we wtorek o tej samej porze zajrzymy do kolejnego działu.